Cześć.
A witam, cześć.
Kacper.
Sasza, bardzo miło, witam Cię w moim klubie. KRUK GYM Kalisz, jeżeli widzisz nazwę Kaliskie Centrum Sportowe. Także ściągaj buty, odprowadzę Cię po sali, opowiem Ci kawałek naszej historii.
Jak to ogólnie wszystko wyszło, że powstał klub i jaka jest jego historia?
Nasza historia się zaczyna od 2018 roku, jak pasjonaci Muay Thai w Kaliszu, moi koledzy i te, którzy pomagali mi od lat też trenować, jak byłem zawodnikiem, postanowiliśmy założyć własny klub dla dzieci i młodzieży, żeby przekazać im naszą wiedzę, ponieważ jako czynny zawodnik musiałem przejść na emeryturę i dlaczego moja wiedza ma, że tak powiem, zaniknąć. Tak powstał taki pomysł, żeby otworzyć Kaliskie Centrum Sportowe. Może troszeczkę nazwa na wyrost, ale fakt faktem taki, że chcieliśmy przekazać naszą wiedzę dalej. Na dzień dzisiejszy ja jestem trenerem kadry, jestem głównym szkoleniowcem Polskiego Związku Muay Thai, jeżeli chodzi o szkolenie instruktorów sportu. Mamy w naszym klubie też spore sukcesy, jeżeli chodzi o wyjazdy zagraniczne, starty międzynarodowe. Kacper, słyszałem, że wygrałeś konkurs i dość ciekawy miałeś projekt. To może opowiesz parę słów?
Tak. Moim projektem było studio treningowo-dietetyczne, opierające się, żeby było wszystko w jednym pomieszczeniu, żeby było studio treningowe, czyli siłownia, studio dietetyczne oraz fizjoterapia i opieka medyczna.
Kacper, świetny pomysł. Opowiedz troszeczkę, skąd to się wzięło.
Przeważnie w większości czasu, jak byłem mały, to prowadziłem siedzący tryb życia, granie przed komputerem, mniejsze wychodzenie na dwór, mniejsza aktywność fizyczna. No i w pewnym momencie, jak skończył się cały COVID, to stwierdziłem, że trzeba się wziąć za siebie i jakby to przepracować wszystko. No i chciałem zresztą zobaczyć, jak to wygląda siłownia i zdrowy tryb życia i sport.
Im szybciej zaczniesz po prostu, no tym lepiej, tym może więcej masz czasu, nie? Więcej masz rozpędu. Jeśli masz taką możliwość, to trzeba robić po prostu wyjść na swoją markę. Owszem, musisz popracować gdzieś, wiesz, poznać fajnych ludzi, którzy mogą ci w czymś pomóc na twojej drodze, ale ogólnie no, swoja firma to jest swoja firma.